Paweł Nastula, japońskie klimaty, nawet podczas konferencji prasowej chcieli zachować ten sznyt taki japoński. Jak przygotowania do tej gali, powiedz, jak wygląda sytuacja teraz? Czy jesteś zadowolony z tego, co do tej pory udało się już zmontować przed galą w Łomiankach?
Myślę, myślę, że tak. To już zostało niecałe dwa tygodnie, więc już to już końcówka przygotowań. Natomiast e, no, małe takie są, były problemy, ale to już, to już myślę, że są rozwiązane. Generalnie jest, jest wszystko ok. E, i miejmy, że, miejmy nadzieję, że tak będzie już do samego końca.
Łatwiej przygotowywać się do walki, czy łatwiej przygotowywać galę?
Ha, trochę co innego. Tutaj, tutaj rzeczywiście trochę więcej jest na głowie i, i, e, no i dużo trudniej. Wolałem walczyć, tak? To, to byłem skupiony tylko na tym, żeby przeprowadzić odpowiednio trening dobrze, e, dobrze zjeść, dobrze się wyspać i, i to wszystko. A tutaj rzeczywiście jest dużo spraw. Dobrze, że mam e, osoby, które mi pomagają e, przy, przy organizacji tej gali, także e, jest super. Ekipę mam naprawdę bardzo fajną. E, no i cóż, no i czekamy na dwudziestego pierwszego, kiedy, kiedy już będziemy mogli powiedzieć, że gala rozpoczęła się.
No właśnie, jak ta gala się rozpocznie, to możemy spodziewać się paru bardzo ciekawych pojedynków. Dość taka mocno międzynarodowa ekipa zebrana przez was na, na, te, na te właśnie wydarzenie. Nie było problemu, żeby namówić tych wszystkie osoby z Francji czy skądś, żeby przyjechali tu i bili się na zasadach Pride?
<laughs> No wiesz, nie, niespecjalnie. Myślę, myślę, że to, e, nie wiem, może trochę moje nazwisko, moja osoba, tak? E, i to, że, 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 że na odpowiednich warunkach przyjeżdżają, tak, spowodowało, że, e, że, że będą, tak? E, e, znaczy mówię będą, bo jeszcze nie wiadomo, tak, jak to odpukać, ale, ale myślę, że to już jest półtora tygodnia do, do gali, więc już żadnych sparingów tam nikt nie będzie toczył, bo to najgorsza rzecz to dwa tygodnie przed, przed galą e, sparować i dostać jakiejś takiej drobnej kontuzji, czy, czy łuk brwiowy, czy skręcenia i to spowoduje, że, że nie wystąpimy na gali. E, także no, udało nam się zebrać e, dobrych zawodników. Ja myślę, że te zestawienia, e, które zrobiliśmy e, razem z Mirkiem, e, są, są tak do, e, dopasowane, że rzeczywiście będą fajne walki, tak, że, e, że nie ma dużych róż, różnic poziomu e, i, i, i e, to, na czym mi zależy, zależy, co mówiłem już wcześniej, to to, żeby te, te walki były fajne, widowiskowe, tak? Takie, jakie były w Pride. Eee, żeby nie było zbyt dużo kalkulacji, tak, żeby, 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 no, żeby się działo, tak? Jeżeli tak będzie, a e, obserwując tutaj tych, tych wszystkich zawodników i te zestawienia, e, które zrobiliśmy, no to chyba takie będą.
Wszystkie te zestawienia rzeczywiście ciekawie wyglądają, ale pozwolić, ja tylko skupię się w tym momencie na wadze ciężkiej, bo ona z różnych powodów tam bliska.
Tak, tak.
No właśnie, ale dodatkowo jeszcze zawodnik rzeczywiście, który będzie, no trzeba przyznać, bardzo poważnym wyzwaniem. Bijący się no, jak równy równym z ludźmi, którzy teraz rywalizują całkiem udanie w U F C. Adam Wieczorek nie miał wątpliwości, czy się zdecydować na tą walkę? Nie mieliście kłopotu, żeby go namówić na ten pojedynek?
Nie, nie mieliśmy i to mi się podoba w, u Adama, że e, on chce walczyć, on chce, on chce bić się w tych najlepszych e, e, ligach świata, tak? W lidze świata. E, prawdopodobnie mierzy tutaj do, do, do U F C, więc, więc tutaj nie, nie, e, nie było żadnego problemu. Nawet, w, nawet się cieszył, że ma takiego mocnego zawodnika. E, nie było żadnego problemu. Nawet, no, powiem szczerze, myślałem, że mo, może, może, może jakiś tam problem być, bo rzeczywiście przeciwnika ma bardzo mocnego, ale nie. Zgodził się bez problemu.
Czyli jednym słowem, dwudziestego pierwszego, też jak mówisz, odpukać, wygląda na to, że będzie to jedna z takich gal, które będziemy jeszcze długo mieli okazję wspominać. Tego sobie życzymy chyba.
Oczywiście życzymy sobie fajnych walk i fajnego widowiska.
Dziękuję bardzo.